Kacper Harasimczuk swoją przygodę ze sportami walki zaczął w klubie karate, gdzie przez kilka lat szlifował swoje umiejętności. Od 1,5 roku trenuje walki MMA.
Karate było takie, ograniczało mnie karate, nie? I było takie, no MMA po prostu bardziej mi się podoba. Jest lepszym sportem według mnie. Po drugie, no też właśnie więcej możliwości, gdzieś jest więcej ciosów, więcej kombinacji, jest walka wielopłaszczyznowa. Znudził mi się sport, jakim było karate. A tak później się coraz bardziej do tego przywiązałem, do tego MMA i jiu-jitsu i brnę w to dalej.
Kacper na swoim koncie ma już spore osiągnięcia.
Moim największym ostatnim sukcesem było Mistrzostwo Polski w Luboniu z brazylijskiego jiu-jitsu. Miałem 4 walki po 5 minut. No i jakoś się udało. Jedną wygrałem na poddanie, a 3 na punkty.
Chłopak od początku może liczyć na wsparcie rodziny i przyjaciół.
Każda matka zawsze inaczej podchodzi osobiście do swojego dziecka, ale sport był zawsze jego pasją i jest moją dumą, także mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że duma rozpiera moje serce.
Kacper jest mieszkańcem gminy Tarnów Opolski. Na co dzień ćwiczy w klubie Next Level Opole.
Wiem, że nam się kiedyś urwie ze sznurka i będzie pewnie mieszkał gdzieś w którymś z wielkich miast, ale zawsze będziemy mogli powiedzieć, że Kacper jest z Tarnowa, albo on będzie mówił, że jest z Tarnowa i nie będzie się tego wstydził. Widać, że Kacprowi zależy na tym, żeby to nie było ostatnie mistrzostwo, a dopiero pierwsze.
Aktualnie chłopak ma przerwę na odpoczynek, ale już z początkiem kwietnia ruszą przygotowania do kolejnych zawodów.
Dziękuję za to rodzicom za wsparcie, trenerom, wszystkim, którzy się przyczynili do mojego sukcesu.